Legenda o Dusznikach. Było to dawno, dawno temu, za górami, za lasami. Żył mały, mniejszy od krasnoludka Duszek. Nie miał on nikogo bliskiego, kto mógłby się nim zaopiekować. Czuł się bardzo samotny. Mimo iż miał dopiero pięć lat, był bardzo silny, ponadto miał dar przewidywania, dzięki któremu ratował ludzi, którzy padali w tarapaty. W całym województwie krążyło o wiele opowieści o tym, jaki jest wspaniały i odważny. Natomiast sam Duszek był bardzo skromny, uczynny, sumienny i pracowity. Nigdy się nie przechwalał ani nie smucił, że jest sam na świecie. O poczynianiach odważnego Duszka dowiedział się król. Trapił go wielki smutek, gdyż jego ukochana córka została porwana. Król ogłosił, iż ten, kto ratuje jego dziecko, w nagrodę postawi pomnik, a także na jego cześć zostanie zbudowana nowa wieś. Wielu śmiałków próbowało ocalić królewnę, lecz nikomu się to nie udało. Nasz mały Duszek bał się podjąć tak trudnej sprawy. Przerażała go odpowiedzialność i obietnica króla. Nigdy nic nikomu nie miał, więc trudno mu było sobie wyobrazić, że mógłby mieć własną wieś. Mimo prośby samego króla, Duszek odmówił, lecz chęć pomagania innym zwyciężyła. Duszek postanowił pomóc królowi odnaleźć księżniczkę. Pomoc nie była jednak taka łatwa, ponieważ królewna jej nie chciała. Chowała się po jaskiniach, ciemnych norach, w starych domach, na drzewach i wielu jeszcze dziwnych miejscach. Szukanie i namawianie królewny, aby dała sobie pomóc, trwało bardzo, bardzo długo. Gdy Duszek odnalazł królewnę, dowiedział się, że zła czarownica powiedziała, że gdy ktoś chociaż spróbuje jej pomóc, królewna zginie. Przepowiednia złej czarownicy przerażała królewnę, gdyż żal jej było ojca. Bała się, że mu serce pęknie z żalu, gdy coś jej się stanie, więc uciekała przed pomocą. Sprytny Duszek wymyślił plan, dzięki któremu przechytrzył złośliwą czarownicę. Postanowił, że odda jej swój pomnik, czyli zamiast pomnika Duszka powstanie pomnik czarownicy. Pazerna złośnica, łasa na dobra materialne, zgodziła się na taką zamianę i darowała życie królewnie. Ku radości króla córka wróciła do swego utrapionego i zmęczonego już ojca. Radość jego nie miała granic. Jak powiedział, tak zrobił. Kazał zbudować nową wieś dla cudownego Duszka. Na jego cześć wieś tę nazwano Duszniki.
Duszek był bardzo szczęśliwy. Wcześniej nie wiedział, że taka nagroda może sprawić mu radość. Król nazwał zbudowany pomnik czarownicy. Powstał piękny i okazały, jak chciała. Tak się jej spodobał, że zapomniała o wszystkim, nawet o jedzeniu. Patrzyła na swój wizerunek wiele tygodni, aż w końcu padła z głodu. A pomnik jej rozleciał się na drobne kawałki. Królewna była wdzięczna walecznemu Duszkowi, że co tydzień dostarczała przez królewskich posłańców potrzebne towary i rzeczy do budowy domów w jego wsi. Tak powstały Duszniki.